trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Port Mers el-Kebir, Algieria Francuska w Afryce Północnej. Na przyjemnie ciepłe wody Morza Śródziemnego z jednego z najpotężniejszych wówczas okrętów wojennych na świecie, H M S Hood, opuszczono szalupę, do której wsiadł brytyjski oficer. Szalupa wpłynęła powoli do portu Mers el-Kebir, kierując się w stronę Dunkerque, okrętu flagowego stacjonującej tam floty francuskiej. Anglikowi przyszło wypełnić bardzo niewdzięczne zadanie. Miał przekazać francuskiemu dowódcy, admirałowi Marcelowi Gensulowi, ultimatum, które było sformułowane następująco.
Albo okręty francuskie wypłyną wraz z brytyjskimi do walki z Niemcami i Włochami, albo zostaną przekazane na czas wojny do portów brytyjskich lub amerykańskich, albo zostaną przebazowane do francuskich kolonii na Karaibach, gdzie znajdą się poza zasięgiem Niemiec.
Brytyjski oficer zakończył słowami.
Jeśli pan odrzuci te rozsądne propozycje, muszę z głębokim żalem żądać zatopienia pańskich okrętów w ciągu sześciu godzin. Ostatecznie, jeśli powyższe nie nastąpi, mam rozkazy rządu Jego Królewskiej Mości, by użyć każdej siły, jaka będzie konieczna, w celu zapobieżenia wpadnięciu pańskich okrętów w ręce niemieckie lub włoskie.
Francuski admirał Marcel Gensoul przełknął nerwowo ślinę, przejęty powagą sytuacji. Po opuszczeniu salonu kapitańskiego na pokładzie Dunkerque przez brytyjskiego oficera, udał się szybko do radiotelegrafisty i rozkazał nadać do dowództwa depeszę. Z niewiadomych względów miał jednak podać tylko dwa skrajne warunki przedstawionego mu przez Brytyjczyków ultimatum. Albo odda okręty francuskie Brytyjczykom, albo ci zatopią je. W odpowiedzi na tak sformułowane i przedstawione żądania otrzymał od rządu upoważnienie do odrzucenia ultimatum w całości i stawienia zbrojnego oporu w przypadku brytyjskiej agresji. Gensoul spojrzał przez bulaj swojej kabiny w kierunku morza, na którym unosiły się gotowe na wszystko jednostki brytyjskie. Okręty francuskiej floty były w porcie pozbawione możliwości manewrowania, stanowiły więc łatwy cel dla dział okrętów brytyjskich i jeśli rzeczywiście doszłoby do pojedynku, stały na przegranej pozycji. Decyzje jednak zapadły i przez kolejne godziny Francuzi nie wykonali żadnych skutecznych działań mogących mieć wpływ na postawione przez Brytyjczyków ultimatum. Czas na pokojowe rozwiązania przesypywał się Francuzom przez palce, niczym gorący piasek algierskiej pustyni.